Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja mam tylko takie pytanie w związku, bo co roku w budżecie jest 10 tysięcy na odnowę i postawianie nowych słupów ogłoszeniowych na wioskach. Ja jeżdżąc, między innymi też to nie widzę, są to przeważnie stare i te same słupy, te tablice ogłoszeniowe, tylko wręcz odwrotnie, są pokrzywione, podrapane, a nowych jak dotychczas nie zauważyłem. A 10 tysięcy co roku to jest spora kwota. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan burmistrz Wojciech Guta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no słusznie Pan Radny zauważył, że niektóre są poniszczone, no ale one są właśnie w trakcie roku tak niszczone i pytanie, które możemy naprawiać i to robimy w porozumieniu z sołtysami, a które niestety trzeba wymienić, no to wymieniamy. Nie wiem, czy Panie Adamie Pan jeździ po całym terenie gminy i wszędzie Pan dotarł, czy tylko przy tych głównych drogach, bo może być tak, że Pan nie zauważył tych słupów nowych, które zostały zamontowane. Zabezpieczamy te środki, bo to jest zawsze informacja. Powiem nie aż daleko, bo tam często przyjeżdżam, Cicha Góra, ten wielki zakręt koło Pana Mani. Ten słup, przepraszam, ogłoszeniowy, tak na dobrą sprawę jest na bieżąco naprawiany albo wymieniany i dlaczego on jest zniszczony, tego to nie wiem. Była kampania przedwyborcza, część z Państwa też tam powieszała plakaty, nawet nie ma dwóch metalowych tablic, on był na trzy strony, w tym momencie pozostała jedna. No komuś była potrzebna pewno blacha, no to z tych dwóch blach skorzystał. Pytanie, tam gdzie będzie taka możliwość, będziemy blachy uzupełniać, ale nie wszystkie słupy tak wyglądają. Właśnie są pogięte i w tym momencie do naprawy już się nie nadają, bo to by był wstyd. W związku z powyższym część będzie podlegać wymianie. Jeżeli nie będzie takiej potrzeby, to środki pozostają i ich na pewno nie spożytkujemy na rzeczy niepotrzebne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Adam Franz-Kurek.
Jeszcze jedno pytanie, Panie Przewodniczący. Ostatnio na sesji ruszyłem temat po prostu ulicy Komunalnej. Nie ma w projekcie tutaj, widzę budżetu, że będzie jakiś projekt wykonany w związku z tą wodą pojawiającą się przy roztopach akurat przy Pecu. Bo niestety tam jest takie zagłębienie, które powoduje duży zbiór wody. Chodnik jest bardzo ładnie położony, korzystają z tego, jak już wcześniej mówiłem, piesi idący do miasta i z miasta oraz mamy z wózkami, ale ta woda, która się tam znajduje, Powoduje to, że są ludzie często opryskani przez nieuważnych kierowców. W związku z tym prosiłbym o podjęcie tego tematu i próbowanie rozwiązania tego problemu, a jest to odległość około 50 metrów, która by musiała doprowadzić kanalizacja do przepływającego kanałku, który jest pod ulicą Kanałową, przebiegającą wzdłuż ulicy Konopnickiej. Tutaj zaraz przy Zapecem. Jest to niewielka odległość, ale uważam, że to nam się da we znaki, gdy nastąpią roztopy. Także bym prosił bardzo o wzięcie to pod uwagę. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan burmistrz Wojciech Luta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, kto z Państwa analizował już projekt budżetu, to jest zorientowany, że tam właściwie są zabezpieczone wszystkie te tytuły, które musieliśmy wstawić, z tego względu, że są podpisane umowy. To po pierwsze są dofinansowania. Nie rozstrzygaliśmy wszystkich tak zwanych tematów drobniejszych po to, żeby na tym etapie nie powodować zawirowań czy wręcz zagorzałej dyskusji, które to tematy są, a których nie ma. To chyba przyjdzie na to czas. Co do teraz tytułu kanalizacja deszczowa w ulicy Komunalnej. My jesteśmy po rozmowach z panem prezesem Dziesiewiczem dokładnie, gdzie ta woda powinna być odprowadzona. Były pewne zamierzenia i wtedy byłoby to łatwo do załatwienia, żeby przeprowadzić tylko przepustę na drugą stronę, ale niestety, zależy dla kogo. Niestety albo stety, po wybudowaniu ulicy Ślusarskiego nie mogliśmy tej wody odprowadzić na drugą stronę, bo brak byłby odpływu i wtedy tam by się zrobiło jezioro. W związku z powyższym temat znany, powinno być to odprowadzone, ta woda deszczówką do okolic prawie że biurowca Pecu. Wtedy dopiero problem będzie załatwiony. Ale co na ten temat będziemy w styczniu dyskutować.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Łukasz Kamiński.
Jeszcze, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym jeszcze wrócić do tego tematu tych tablic ogłoszeniowych na wsiach. Myślę, że no, skoro takie sytuacje miały miejsce, że one były notorycznie niszczone, no to też może świadczyć o tym, że no, należałoby wyciągnąć jakieś wnioski z tego i może one są po prostu no, nieodpowiednie i należałoby się zastanowić nad innym typem tablic czy słupów nawet ogłoszeniowych, takie jak są na przykład w mieście te słupy okrągłe betonowe. Ja sobie nie przypominam sytuacji, żeby taki słup był zniszczony albo ukradziony, no nie jest to fizycznie ani technicznie możliwe i to by było po prostu może no, najprostsze rozwiązanie, a nie ciągle stawiać nowe, które ze świadomością, że ciągle one będą niszczone. Oczywiście źle to świadczy o obywatelach, prawda, o osobach, które to niszczą, no ale no, to jest w tym momencie chyba jedyne rozwiązanie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan Radny Adam Połański.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym poinformować o takim incydencie, o którym się dowiedziałem niedawno, że grupa naszych, tak nazwę, nowotomyskich alkoholików, którzy się spotykają w mieście, znaleźli sobie nowe miejsce. Jest to nasz w sumie taki pomnik, czyli kosz nowotomyski, gdzie wchodzą sobie do środka i tam mają swoje libacje. Jakby była taka możliwość sprawdzenia, dopilnowania tego, aby te drzwi były inne tam, bo są normalnie otwierane, jak czasami chodzę na zdjęcia albo z dziećmi, to oni tam są. Teraz nie, bo widać ślady na śniegu, ale kiedy robi się zimno, ze swoich garaży wyszli i znajdują się właśnie w naszym koszu. Taka informacja, bo gdyby ktoś to spalił przykładowo, nie byłoby czegoś takiego jak nasza jakaś reklama miasta, bo można było tego dopilnować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Jedno pytanko, może nawet bez mikrofonu. Mi chodzi głównie o drogę powiatową, która jest bardzo słabo odśnieżana na odcinku stacja Sątopy a Boruja Kościelna. Tą, o której pan dyrektor Szymczak wspomniał, że autobus jeździ. I na tej drodze, to ja powiem szczerze, bo mieszkam niedaleko tej drogi, widziałem służby, które są odpowiedzialne za to dwukrotnie tylko. I raz z solą, a raz zgarniały. Z panem Piotrem żeśmy już tą sprawę wyjaśniali, to po jego interwencji po 3 godzinach o 17:30 widziałem dwa pługi, które zgarniały śnieg. A do tej pory ta droga jest naprawdę jak szklaneczka. Jest teraz przysypana nowym śniegiem, jest tak niebezpieczna, że ja nie wiem, czy te służby na tym odcinku działają, czy nie. Odcinek od pana Binkowskiego do Barteksu w tę stronę, to podejrzewam, że to jest chyba droga gminna, ponieważ wyjaśniałem to z panem Pasicielem. I ta droga jest odgarnięta do czarnego asfaltu. A ten odcinek od stacji Sątop do Borui Kościelnej, naprawdę Państwo proszę się przejechać, tam jest szklaneczka. Tam nikt nic nie robi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie widzę więcej zgłoszeń.
Ja może tylko tyle powiem, że może tylko dwa razy wychodziłeś na dwór.
Nie, nie. Przepraszam bardzo, ale ja z mojego okna nie muszę wychodzić na dwór, widzę te służby jak jeżdżą. Dziękuję.
Tego komentował, ja mam inne na ten temat zdanie.
Dziękuję. Wracając jeszcze do propozycji pana radnego Jana Klinko. Nie chciałbym w tej chwili tutaj ostatecznej decyzji podejmować, ale myślę, że po konsultacjach z innymi radnymi, z burmistrzami postaramy się wypracować jakąś koncepcję taką, która by zadowalała wszystkich.
Jeszcze, panie przewodniczący, Wysoka Rado, tu jeszcze bym chciał kolegę Krzysztofa poprzeć, no bo niestety jechałem wczoraj tą drogą akurat i niestety jest tu przewodniczący Rady Powiatu i bym prosił, żeby tą drogą właśnie się zająć. Tak samo drogą konkoreską, która jest drogą powiatową. Niestety, zapomniano w ogóle o niej, żeby nie pług gminny, to byśmy do dzisiaj chyba nie wyszli z tej drogi tam. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, Jest kolega Piotr i jeżeli Państwo składacie skargi, to przekażę staroście. Dziękujemy. Nie widzę więcej zgłoszeń. Proszę Państwa, ponieważ jest to ostatnia sesja przed świętami, chciałbym w imieniu Pana Burmistrza i swoim własnym życzyć wszystkim Państwu radosnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Chciałbym Państwu życzyć, żeby te święta można było spędzić w gronie rodzinnym, no i po tym okresie takim wyciszenia, odnowy duchowej, każdy mógł wrócić do wypełniania swoich obowiązków służbowych i społecznych z większym zapałem. I na koniec chciałbym wypowiedzieć słowa. Zamykam obrady drugiej sesji Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu kadencji 2010-2014. Dziękuję Państwu bardzo.